Przykro mi, że nie jesteśmy anonimowi.
Chcą z nami zdjęcia tylko dla lajków.
Nie sprzeciwiałam się, bo nawet nie wiedziałam, że to będzie wrzucone.
Nie chcę być na tych zdjęciach, ale nikt mnie nie słucha.
Tylko po prostu je wstawiają. Wtedy myślałam, że tak trzeba, że tak po prostu powinnam.
Zasłaniam ciągle twarz, a moje zdjęcia i tak są na stronie placówki.
Zmusili mnie do tego. Nie miałam wyboru.
Zgadzam się na zdjęcia, bo boję się dyrektora.
Opuszczam głowę do zdjęć, bo nie chcę na nich być.
Nie chcę, żeby ktoś je widział bez mojej zgody. Czasem czuję się jak w zoo. Jak moi koledzy zobaczą to zdjęcie, to mnie wyśmieją. Przecież ja też mam swoją godność.
Nie zależy mi na sławie.
Dzieci z domu dziecka nikogo nie obchodzą.